Nagrywa się? Tak, zaczęło się nagrywać. Dobrze, mili Państwo, witam na moim vlogu. Nazywam się Józefina Jagodzińska i zajmuję się astrologią, tarotem i kartami Lenormand. To nagranie będzie dotyczyło astrologii i będzie dotyczyło najbliższej pełni, która jest już w poniedziałek 3 lipca. No i uznałam, że ponieważ jest to taki moment, kiedy możemy różne rzeczy zrobić, póki nie pojawią się nowe, to będzie właściwy czas na to, żeby wrócić, chociaż na chwilę. Jak wiedzą moi stali obserwujący, z regularnością mnie bywa różnie. <laughs> Niestety jestem wodnikiem. Wodniki mają wiele zalet, ale niestety regularność do nich nie należy. No ale udało mi się w tym momencie wrócić, więc mam nadzieję, że tym razem uda mi się różne sprawy pociągnąć, tak. No i oczywiście, jeśli chcecie wesprzeć kanał, no to lajkujcie te nagrania, dzielcie się nimi. Jeśli ktoś chciałby zrobić donację, no to będzie szczególna forma pokazania, że ceni ten kanał. Jednym z powodów, dla którego ten kanał jest taki nieregularny, no to właśnie to, że wsparcia takiego nie ma, więc robię te nagrania wtedy, kiedy po prostu mam czas, a tego czasu nie mam zbyt wiele. I ze względów zawodowych, i ze względów prywatnych. No ale zostawmy to wszystko, zajmijmy się teraz pełnią w Koziorożcu, która, tak jak powiedziałam, będzie 3 lipca i która nada klimat następnym dwóm tygodniom. I tak naprawdę to nów następny, nów w raku będzie bardzo ciekawy, dlatego warto też w tej chwili zająć się tymi sprawami, które chcielibyśmy w miarę w spokoju skończyć, dlatego że za 2 tygodnie zacznie się zupełnie nowy etap, taki, w którym wiele spraw starych będzie jeszcze cały czas niedokończonych, ale jednocześnie pojawią się nowe tematy. No i na ten temat zapraszam do obejrzenia innego nagrania. Natomiast teraz zajmijmy się tym, co widać właśnie w horoskopie tej pełni. No więc pierwsza sprawa jest taka, że to jest pełnia, która w dużym stopniu będzie dotyczyła spraw zawodowych i to takich, które dotyczą codziennego trybu życia, takich codziennych spraw do załatwienia, tego, w jaki sposób je realizujemy, a także tego, czego nie udaje nam się zrealizować, tego, co zwykle gdzieś tam zostaje i czeka na chwilę, kiedy będzie można się tym zająć i często tych chwil jest zbyt mało, oraz na kwestie takich wyższych celów zawodowych, niecodziennych, ale długofalowych, I będzie próba godzenia tych dwóch rzeczy, które często nie są ze sobą w zgodzie. No i tutaj też będzie podobnie to, że mamy z jednej strony właśnie jakiś ustalony tryb życia, a z drugiej strony mamy sprawy, które już od dawna czekają na to, żeby je zrealizować i może zamknąć, dokończyć, ale cały czas tego czasu nie starcza. No i ten okres, te 2 tygodnie będą między innymi służyły tym osobom, które wtedy oczywiście nie są na urlopach, tak, no bo wiadomo, że lipiec to wiele osób gdzieś pojedzie, więc albo już pojechało. Więc tutaj te osoby, które będą dalej w pracy, no to mają czas na to, właśnie w związku z tym, że będzie trochę luzu, zastanowić się na tym, w jaki sposób bardziej albo lepiej zużytkować ten czas, który mają dany na wykonanie tego, na czym im zależy. Między innymi dlatego, że no tutaj będzie widać, że jest możliwość, jest pole do tego, żeby zmiany wprowadzić. I te zmiany nie powinny mieć takiego charakteru ściśle związanego z porządkiem, ale właśnie powinny mieć taki charakter, co jest najważniejsze, co jest takiego, co jest odkładane, ale tak naprawdę powinno być jedną z tych rzeczy, którą powinniśmy się zajmować w pierwszym rzędzie. I te sprawy powinny podyktować, czym i kiedy i w jakim wymiarze będziemy się zajmować. No i tutaj no, trzeba powiedzieć, że to nie jest tak, że uda się od razu wprowadzić wszystkie te zmiany, natomiast no, można przynajmniej kilka w tym czasie sobie jakoś zaplanować czy rozłożyć, a przynajmniej jedną można wprowadzić w życie, co też będzie dużym zyskiem na dłuższą metę, dlatego że to nie są sprawy, które można szybko rozwiązać. Tryb życia <laughs> zawsze jest problematyczny, ponieważ to jest nasze życie codzienne, w życiu codziennym, jak wiadomo, jest dużo elementów takich chaotycznych, nieprzewidywalnych albo takich, które potrafią wytrącać nas z równowagi. Druga sprawa, no to właśnie to jest to, co jest nieco w kontrze do takiego codziennego trybu życia, to nasze dawne plany, jakieś dalekosiężne projekty, które albo ambicje, albo stanowiska, na które chcielibyśmy aplikować, które no, te plany gdzieś tam zostały odstawione na bok. I to jest dobry czas na to, żeby się zastanowić, co z tych wielkich planów można zrealizować, no bo jest jasne, że w ciągu tych 2 tygodni na pewno nie uda się skończyć wszystkiego, a szczególnie nie uda się to skończyć osobom, które mają no, wielkie ambicje i wiele tego rodzaju planów czy projektów. Natomiast jakiś projekt można wybrać jako ten, który będzie pierwszorzędowy, najważniejszy i zająć się tym projektem, tak? Więc tutaj znowu jest potrzebny jakiś rodzaj hierarchii i jeśli jest tak, że macie kilka projektów, które wydają się równoważne, równie istotne, no to warto się zastanowić, jak te zmiany w trybie życia i także jak aktualny tryb życia pokazuje, którą z tych rzeczy będzie można najłatwiej zrobić. Tutaj nie powinniśmy w tym okresie silić się na to, żeby robić rzeczy najtrudniejsze, tylko żeby spróbować skończyć przynajmniej jedną rzecz, która jest z naszego punktu widzenia, ze względu na warunki, jakie mamy, i zawodowe, ale też inne, zdrowotne i w ogóle dotyczące trybu życia jako takiego, która z tych spraw będzie najłatwiejsza. Więc to jest ta rzecz, którą można spróbować zamknąć w tym okresie. <clears throat> No i właśnie jedna sprawa to jest, <clears throat> przepraszam, <clears throat> jedna sprawa to są właśnie te kwestie zawodowe. Natomiast druga sprawa, no to są wszelkiego rodzaju sprawy dotyczące poprawy zdrowia. Tak naprawdę zdrowie oraz poprawa zdrowia to jest główny temat tych dwóch tygodni i tego horoskopu pełni. I to się może wydawać nieoczywiste, bo tutaj nie będzie chodziło o jakieś ogromne problemy, jakieś wielkie choroby, jakieś wielkie sprawy, tylko właśnie o drobiazgi, które powodują, że jeśli nie mamy ich rozwiązanych, to cierpi na tym cała reszta naszego życia, w tym nasze plany zawodowe. Także to też jest dobry okres na to, żeby zająć się jakąś jedną konkretną sprawą zdrowotną, która nie jest taka trudna do rozwiązania, natomiast bruździ we wszystkich innych dziedzinach życia. I to może dotyczyć tak konkretnych problemów, jak i konkretnych nawyków, takich jak na przykład pory posiłków, czy czas, kiedy chodzimy spać, czy jakieś drobne naprawy dentystyczne, czy cokolwiek tego rodzaju. Więc tutaj te takie sprawy, które są codzienne, wydają się błahe i wydają się takie, że no można odkładać je na później, warto je zrobić w tym momencie, dlatego że jeśli załatwimy te sprawy w tym momencie, no to będziemy mogli, po pierwsze będziemy je mieli z głowy, ale też będzie to ułatwienie w następnym okresie, który nie będzie taki spokojny. To, co jest fajne w tym czasie, to że mamy tutaj dwie takie przyjemne sytuacje, dwa przyjemne aspekty, które powodują, że mamy w tej chwili okres stabilizacji. Mianowicie jedna sprawa to jest to, że mamy już od jakiegoś czasu Plutona i Neptuna w sekstylu, a druga rzecz to to, że mamy podobny układ, jeśli chodzi o Saturna i Jowisza. I to i na poziomie międzynarodowym, i na poziomie społecznym powoduje, że mimo tego, że sytuacja nie jest optymalna, no bo szczerze mówiąc, kiedy jest optymalna, to się zdarza bardzo rzadko, to jest jednocześnie tak, że mamy taką sytuację, że mniej więcej wiemy, na czym stoimy i nie musimy się bać bardzo gwałtownych zmian. I ten okres teraz pozwala nam zająć się rzeczami, które no, wymagają dłuższych działań. Nie można ich załatwić w tydzień czy w 2 tygodnie. No i ten okres jest tego rodzaju, więc ta pełnia, którą mamy teraz, nakłada się na to. I to jest też tak zwana superpełnia, dlatego że Księżyc jest w tym momencie najbliżej Ziemi, więc będzie wydawał się większy, większe pływy i tak dalej. I też tradycyjnie nazywa się tą pełnię czasem plonów, czasem siennym, czyli zbierania siana, no i wreszcie czasem kozy czy koziorożca, no bo to oczywiście jest pełnia w koziorożcu, bo Księżyc jest w koziorożcu w tym okresie. Więc też możemy się przyjrzeć temu, co do tej pory osiągnęliśmy oraz przez najbliższe 2 tygodnie <laughs> skończyć coś, żebyśmy mieli poczucie, że coś żeśmy osiągnęli. Na przykład od poprzedniego nowiu w Koziorożcu, czyli od zimy 2022. I to jest też tak, że będziemy mieć właśnie takie poczucie, że skoro no, te sprawy już coś się udało z nimi zrobić, no to po pierwsze można je pchnąć dalej, po drugie też można zająć się czymś innym. No i po trzecie też dla wielu osób to będzie taki okres, kiedy one dosłownie mogą dostać jakieś gratyfikacje albo zawrzeć jakieś kontrakty, które no właśnie dopną im ich wielomiesięczne wysiłki, więc uważam, że to jest bardzo ciekawe. Jeszcze wrócę do tego zdrowia. To jest tak, że myślę, że to jest taki okres szczególny też dla wszystkich osób, które chorują przewlekle i które nie są w stanie wyjść z jakichś stanów, ponieważ mamy długotrwałą koniunkcję Wenus, Marsa i Lilith w Lwie. I powiedziałabym, że to jest taki rodzaj aspektu, który mówi o tym, że należy się cieszyć życiem, nawet jeśli nie jesteśmy w stanie pewnych rzeczy już robić albo jeszcze nie. Dlatego, że nawet mimo pewnych braków nadal życie ma swoje zalety i to, co nam pozostało, możemy wykorzystać i cieszyć się tym, co jest, tak? No i w końcu też jest tak, że mamy lato, więc jest to, trzeba po prostu korzystać z tego, co się tutaj, jakie okoliczności się tutaj będą pojawiać. I myślę, że to są takie najważniejsze sprawy, jeśli chodzi o tę pełnię. Tutaj jeszcze, jeśli chodzi o symbole sabiańskie, to mamy tak, że dyspozytorem końcowym tego horoskopu jest Neptun i Neptun jest na szczycie szóstego domu, więc oczywiście na Polskę. Więc ten horoskop jest właśnie szczególnie istotny w tym, żeby synchronizować swoje życie duchowe, swoje przemyślenia, swoje intuicje z tym, jak żyjemy codziennie. Można powiedzieć też, że to jest taki tranzyt, który potencjalnie nas uszlachetnia, w takim sensie prowadzi do tego, że zaczynamy żyć w taki sposób, jak chcemy, że jest to życie no właśnie bardziej subtelne, bardziej związane z sprawami, które powodują, że czujemy, że jest coś więcej, że także w codzienności może być coś więcej. Więc jeśli też jest tak, że macie różne zwyczaje, zachowania albo hobby, które są związane no właśnie z takimi sprawami wyższymi, no to warto wrócić do nich albo wpleść je w życie codzienne. Myślę, że takie osoby, które są religijne, ale też osoby, które zajmują się sztuką, na przykład grają na jakimś instrumencie albo robią cokolwiek innego artystycznego, to warto, żeby wróciły w tym okresie do swoich starych zwyczajów, które pewnie zostały zarzucone albo dużo mniej czasu te osoby na nie poświęcały ostatnio, dlatego że to zdecydowanie poprawi klimat no właśnie tego życia codziennego, no i też będzie powodem, dla którego wszyscy będą się czuli lepiej. Jest jeszcze jedna sprawa dotycząca tej pełni, mianowicie to jest tak, że te najbliższe 2 tygodnie to jest ostatni moment, kiedy węzły księżycowe przebywają w znakach byka i skorpiona i po tym okresie one przejdą prawie dokładnie w synchronizacji z nowiem do znaków barana i wagi, co znaczy, że zmieni się klimat z takiego skupionego na własności, na finansach, na ogarnianiu rzeczywistości, na bardziej indywidualistyczny i związkowy. I to będzie taki tranzyt, który potrwa najbliższe, no powiedzmy, że 2 lata, tak, tam do stycznia 2025. Więc też te ostatnie 2 tygodnie to też jest zapinanie na ostatni guzik takich spraw, które są właśnie związane z takimi dziedzinami życia jak finanse i wspólne sprawy, także wspólne sprawy rodzinne. Także jeśli chcemy coś wyjaśnić trudnego z kimś albo przeprowadzić jakąś poważną rozmowę, to też jest dobry moment, szczególnie jeśli to ma być rozmowa, która zamyka jakiś temat. No i to tyle na dziś. Mam nadzieję, że to, co usłyszeliście, Wam pomoże. No i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że to będzie wkrótce. No i to tyle. Dziękuję.